piątego listopada dwa tysiące ósmego roku na Forest Recreation Ground odbyły się coroczne obchody Bonfire Night. Po raz czterysta trzeci mieszkańcy Nottingham obchodzili rocznicę próby wysadzenia Izby Lordów. Zamachowcami było katolickie stowarzyszenie Gunpowder Plot założone w tysiąc sześćset czwartym roku przez Roberta Catesby. Głównym celem nieudanej próby w pierwszy dzień obrad było zabicie króla Szkocji, Szkocji, Anglii i Irlandii Jakuba Pierwszego, jego rodziny oraz większość protestanckiej arystokracji, aby na tron mogła wstąpić i rządzić jako katoliczka księżniczka Elżbieta Stuart, córka Jakuba. Wytypowanym przez zgromadzenie niedoszłym zabójcą został Guy Fawkes. Do wybuchu nie doszło, ponieważ został złapany w piwnicach parlamentu przed podłożeniem ognia. Ówczesną karą za zdradę stanu został powieszony i poćwiartowany. Postać zamachowca owiana jest sławą, począwszy od Feniksa o imieniu Fawkes w Harrym Potterze, komiks V jak Vendetta, na podstawie którego powstał film Wachowskich o tym samym tytule, po pluszową miniaturkę oraz muzea i organizacje upamiętniające to wydarzenie. W sobotę pierwszego listopada dwa tysiące ósmego roku odbyło się również charytatywne Bonfire Night, które miało miejsce na terenie Wilford Rugby Club.
Co, jak co roku tutaj jest tradycja, by palić duże ognisko. My po prostu przywozimy z różnych części, z różnych e, miejsc pracy e, drewno. Z tutaj e, i później palimy.
We have this colossal bonfire uh, and a huge amount of fireworks, the best display in Nottingham we have. Um, it takes about a hundred people to set this up and make it work. Um, the Fire Act people are then gonna shoot arrows, burning arrows into the bonfire to light the bonfire. And we'll have a big countdown for that to, to happen. November the fifth is the date, but if you're gonna do a charity function, you have to do it to the nearest mm. day to it, and Saturday night, nearest bonfire night is when we do it. And we shall have a very big crowd here, ten or fifteen thousand people perhaps. Uh, probably the biggest bonfire in Nottingham. Um, No, we do it every year. We've doing, been doing it for twelve or fourteen years, I think.
Rocznicowe Bonfire Night rozpoczęło się o siedemnastej trzydzieści wraz z ruszeniem masywnego, wesołego miasteczka, w którym każdy mógł znaleźć coś dla siebie, od wyławiania maskotek po ekstremalne wyciskacze krzyku. Całej rozrywce wtórowali prezenterzy na rozstawionej scenie rozgłośni radiowej Trent F M.
Uh, my name's Mark Dennison from Trent F M. I'm on after Twiggy and Emma, so hello to you. Who wants to win some prizes?
Wiele emocji, wrzasków zachwytu spowodował pokaz fajerwerek dla dzieci.
Głównym wydarzeniem wieczoru było podpalenie podobizn trzech członków Gunpowder Plot, w tym Guya Fawkesa, na szczycie ogniska. Po godzinie dwudziestej festiwal przyciągnął tłumy na Forest Field w każdym wieku. Była to dobra okazja do spędzenia czasu z rodziną i przyjaciółmi przy odrobinie rozrywki i muzyki. Po godzinie od rozpalenia puszczono serię różnorakich fajerwerek.
It's like the smell of Christmas, like.
I'm too close.
One go up on the ground. Just everything for one. I love that. Yeah, one of them went up on the ground. So wow. Funny would that be if it went up on the ground? How big it is.
Nad bezpieczeństwem publiki czuwała policja.
Remember, remember the fifth of November, the gunpowder treason and plot. I know of no reason why the gunpowder treason should ever be forgot.